To samo miałam, Marek.
Będę musiał cię podszkolić.
Ale przecież miałam to samo. Czemu wymyślasz coś? No to samo miałam. Od razu. No to po co miałam to klikać, skoro miałam od razu to samo?
Wiecie, jaka jest różnica?
No, wiesz co, no naprawdę troszeczkę nie rozumiem, bo akurat miałam to samo.
Wpisujesz kamerzysta i widzisz yy, na przykład kanały.
No wiem różne, ale jak wpisałam kamerzysta Glamrak, to nie widziałam kanału.
Ale masz jeszcze narzędzie sortowania.
No ale ja wiem, na czym to polega, ale...
Tutaj narzędzia. Możesz sobie wyświetlać na przykład ostatnią godzinę i wszystkie najnowsze wiadomości.
Ale Marek, ja to wiem, tylko tam akurat miałam to, co było potrzebne, no to po co miałam to?
Ostatnie dwadzieścia cztery godziny. I to jest taka spoko opcja.
No dobrze, ale ja...
Na przykład masz tutaj siedem godzin temu Karolinką i czytamy, bo tutaj rzekomo jest coś napisane. Dobra. Mm. Co się stało?
Nie. No przecież to tylko patrzę się, no przecież nic nie mówię nawet. No co mam mówić, no? Czytam czat po prostu, co?
Ojejku, ojejku, Karolinka. E, rapujący youtuberzy to temat rzeka.
To ja się zapatrzyłam, bo czat czytałam.
Część z nich już na dobre e, zadomowiła się na naszej scenie, niektórzy e, i tak dalej, i tak dalej.
Tu mam.
Ale gdzie jest to napisane, że on ma mieć... A, tutaj w ogóle...
Cik, cik, nie bierz tego. Bo tu zaraz nam postrącasz coś. No co, no zaraz bo nam strącił komputer, czy monitor, czy coś. Co?
No weź tego szczura.
No biorę! Marek, wyluzuj. Właśnie go zabieram po to, żeby ci nie przeszkadzał.
Czyli ob, ob, dosyć obszerny artykuł zrobili. Dobra, pan Paweł coś tam. Uprzejmie informuję, że składnik, które w dniu ósmego grudnia wpłynęło drogą elektroniczną do Państwowej Komisji do Spraw Wyjaśnienia Przypadków Czynności skierowanych... A to stare. To stare, to w sprawie tamtej jeszcze dramy, co była w grudniu. Tutaj to wezwanie, które ja opublikowałem akurat.
To oni wszystko tu chyba zebrali do kupy jeszcze.
Eee... Tak, ale tutaj po prostu opisali tą dramę, a nie napisali, że on będzie za to odpowiadał.
Ale jest jeszcze drugi artykuł tutaj był. To był jeden, jeszcze był drugi. To ten sam jest.
To jest ten sam, Karolina.